Siemandero ludziska. Jest ósma trzydzieści, trzeba wziąć się za robotę. Yy, witam Was po yy, bardzo fajnym live'ie, który był w niedzielę wieczorem. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Yy, plan na dzisiaj był taki, że z panią D J-ową wstajemy, pakujemy paczkę, przychodzimy, nagrywamy film, ja później się biorę za edycję. Yy, mam jeszcze sprawy firmowe z moim księgowym do ogarnięcia. Yy, i taki był plan dnia. Niestety, prowadząc firmę, tak to nie działa. Nie działa. Wy możecie planować, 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 a i tak wszystko psu <clears throat> w tył, pod ogon. Ech, plan dnia zmienił się. Więc stwierdziłem, że nagram wam film wyjaśniający, gdzie byłem, jak mnie nie było, gdzie była pani D J-owa, co robiliśmy, czemu zniknęliśmy z YouTube'a, e, dlaczego nie było czasu na nagrywanie. Plan dnia zmienił się dzisiaj na taki, że muszę ugasić pożary. Niestety, to się dzieje bardzo często prowadząc firmę, praktycznie nie ma tygodnia, żeby coś się nie odpierdzieliło. E, pierwsza sprawa, zamówiliśmy kartony do pakowania paczek i tak dalej, i tak dalej. I przyszły złe, więc ja muszę się pakować w auto, jechać do B and Q, taki, taka Castorama tutejsza i kupić kartony. To jest pierwsza rzecz. E, druga rzecz to jest taka, że nasz klient dostał, e, złe terrarium. Zdarza się, niestety zdarza się. E, ja wczoraj się źle czułem, bardzo źle się czułem wczoraj. Z-, nie wiem, czy to przez te włoski parzące, czy, czy zatrułem się. E, nie byłem w stanie funkcjonować wczoraj. Pani D J, e, poszła spakować sama paczkę, ja jej powiedziałem, jakie terrarium i bardzo prawdopodobne, że powiedziałem jej złe terrarium, albo po prostu nasza komunikacja zawiodła i wysłaliśmy złe. Więc, e, nie mamy kartonów, żeby spakować nadrzewne terrarium, więc muszę po nie jechać, trzeba to spakować, trzeba to wysłać, dorzucić jakiegoś gratisika, no bo to jest z naszej winy, więc gratisik jest wymagany. E, co niestety, ale zmniejsza czas mojego dnia, więc nie jestem w stanie nagrać filmu. Ale do tego już się przyzwyczailiście na naszym kanale. <laughs> Ojejku, jejku. Pokażę wam, czym się zajmujemy, pokażę wam, jaki biznes prowadzimy i dlaczego nas tyle czasu nie było. To tyle woli wstępu. A, no i dzisiaj niestety, y, wracam do nagrywania telefonem ze względu na to, że pada, a muszę z wami wyjść na zewnątrz, żeby wam pokazać, gdzie spędzałem większość swoich dni przez ostatni okres. No, to tyle. A, ja jestem D J Arachno, a to jest moja spowiedź i biznes terrarystyczny w U K. Zaczynamy.
Bierzemy klucze i idę Wam pokazać, gdzie spędzałem większość swojego czasu. A, będzie to bardzo długa podróż, no ale jak już Wam pokazywać, to Wam pokażę, nie? Ejej, ej, ej. Jeszcze kurczę, czeka mnie wycieczka na pocztę. Ale to spokojnie. Musimy iść bardzo daleko. Spokojnie, nie martwcie się. Tu spędzam większość swoich chwil. Tak, tam mieszkam, a tu mamy wynajęty sklep. Ja wiem, jest w opłakanym stanie, ale tyle na ile nas stać, tyle możemy sobie pozwolić, nie? Nie każdy zaczynał od pięknych, wyremontowanych sklepów. I to jest nasze królestwo, w którym spędzamy większość czasu. Tak, wiem, że jest bałagan, ale no niestety, prowadząc firmę, to tu się pracuje, a nie przyjmuję gości. Ach. Światła włączone. To jest nasz sklep, moi drodzy. Magazyn, pakowalnia. Tu spędzamy większość naszych chwil i tutaj właśnie utknęliśmy, gdy nie było nas na YouTubie. Tu mamy gotowe terraria. Tu mamy terraria do naprawy. No, dlaczego do naprawy, to powiem Wam później. Eee, tam inne produkty, tam wszystko co potrzebne do opakowania, kartony. Ogólnie masakra. Wracając do tego, dlaczego nas nie było, no właśnie dlatego. Ja Wam dzisiaj będę próbował wytłumaczyć krok po kroku, e, dlaczego to tyle czasu zajmuje. Zabiorę Was ze sobą, bo trzeba jechać po te kartony, a po drodze Wam powiem parę, parę fajnych rzeczy inside'owych, jak to wygląda. Na szczęście udało się, że mamy bliziutko do sklepu, także dwa numery obok na dobrą sprawę. No ale nie muszę Wam mówić, ile pracy trzeba wkładać, mając już taką mini firmę. Nie zarabiamy milionów jeszcze? Jeszcze nie. Na razie dokładamy. Pierwsze rozliczenie roczne właśnie jest w trakcie produkcji przez mojego księgowego.
Na bank wyszliśmy na minus, no na bank wyszliśmy na minus, ale to chyba dobrze, bo jeszcze jakbym miał teraz podatek od, od dochodu płacić, to <laughs> no wtedy bym musiał sprzedać jakąś nerkę czy coś. Dobra, to wiecie, gdzie spędzam czas, a teraz trzeba się zbierać i jechać po, po kartony, bo nie ma, <laughs> nie ma czasu, bo jeszcze mój syn przecież ma dzisiaj trening, bo mały D J trenuje rugby. O, masakra, masakra. Dobra, co, chodźcie, pakujemy się, jedziemy po kartony. W ogóle to firma wysłała nam złe kartony. Zamawiałem duże, przyszły małe. I nie mam w co spakować. Eee, takiego właśnie nadrzewnego terrarium, bo nam kartony wyszły, a oni przysłali złe. Typowe, prowadząc swoją działalność. Jedźmy po te kartoniki. Dobra, kartony zakupione, także jadę do domciu. W tym czasie mogę wam powiedzieć parę e, rzeczy związanych z tym, gdzie byliśmy i co robiliśmy, no bo e, chcieliście wytłumaczonka. Oczywiście widzicie, dzisiejszy film będzie nagrywany troszeczkę telefonem, <laughs> jak za starych dobrych lat. <clears throat> Jak widzicie, prowadzenie firmy to nie jest tylko to, że ojejku, spakujemy paczki rano, wszystkie zamówienia pójdą i mogę sobie siadać do nagrywania. Dzisiaj od rana mieliśmy nagrywać, a tu się okazuje, że są pożary i trzeba je gasić. Eee, firma, od której zamówiliśmy kartony, przysłała nam złe kartony. Więc teraz co? Trzeba usiąść, napisać maila. Ja już dzwoniłem do nich chwilę wcześniej. Olali mnie. Nie przysłali kuriera po złe kartony, nie przysłali nowych, więc e, no, wyjaśniania ciąg dalszy. Co za tym idzie, dzisiaj, żeby wysłać terrarium nadrzewne dwadzieścia dwadzieścia trzydzieści, musiałem zapierdzielać aż do B and Q, to jest taka tutejsza Castorama, po kartony. No i co? Kartony kupione. Półtorej godziny psu, już nie powiem w co. No i teraz trzeba jechać i pakować paczki. Także no sami widzicie, że, że prowadzenie firmy to są non-stop jakieś problemy, non-stop jakiś pożar do gaszenia. Oczywiście wiecie, no to się tak mówi, ale wysłanie takiego maila też konsumuje czas. I ten czas, który miałem dzisiaj poświęcić na nagranie filmu, pokazanie wam pajączka, zwierzaczka, no nie wiem co tam byśmy dzisiaj robili, to no spędzam czas na gaszeniu pożarów. I tak było przez bardzo długo, bardzo długo trwało gaszenie pożarów. Większość czasu to właśnie było e, zapełnione samymi problemami, problemami z dostawcą, z którym już zerwaliśmy współpracę.
E, jeśli będziecie chcieli, no to opowiem Wam, jak to wyglądało, a wyglądało to naprawdę słabo, bo wychodziło na to, że przyjeżdżało mi, dajmy na to, e, było zamówienie czterysta terrariów, transport przyjeżdżał, jedna część jechała do mnie, jako żebym ja miał na sprzedaż, druga część jechała bezpośrednio do takiego dosyć dużego klienta, którego wszyscy dobrze znają, ale nie będę tutaj wymieniał, bo, bo to są sprawy tajne. <laughs> No i, i, i się okazywało, że po pierwsze, terraria, które przyszły do mnie, nie są w najlepszym stanie, są podklejane fronty, więc ja musiałem siedzieć, słuchajcie, po dziesięć godzin czasami dziennie i kleić terraria, żeby móc je sprzedać. A oprócz tego mój klient dzwonił do mnie z reklamacją, bo jego też były spieprzone. Więc jak jego były spieprzone, to już dwa dni w ogóle wycięte z życia. Musiałem wynająć vana, jechać dwie godziny drogi do mojego klienta, zabrać zepsute terraria. Co się da naprawić, to naprawić. Co się nie da naprawić, musiałem oddawać mu pieniądze. Więc no kurczę, jak sobie pomyślałem, że jeszcze miałbym po czternastu godzinach na nogach, pracując faktycznie, fizycznie pracując, machając te terraria, bo na przykład musiałem od klienta zabrać sto pięćdziesiąt sztuk, wyobraźcie sobie, zepsutych terrariów i przywieźć je, siadać, skrobać silikon, kleić to i potem miałem jeszcze usiąść do filmu. No niestety, ale jest to po prostu niemożliwe. Eee, z tamtym panem, którego wymieniać na razie jeszcze nie będę, współpracę zakończyliśmy w bardzo wrogim nastawieniu. Eee, no i co? No i co? No, znaleźliśmy nowego dostawcę. Na razie zbieramy pieniążki na kolejne zamówienie. Eee, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niestety dużego klienta najprawdopodobniej straciliśmy ze względu na to, że nowy dostawca nie będzie w stanie wyprodukować nam tyle, ile byśmy chcieli. Eee, to takie inside'owe, fajne, fajne smaczki, że po prostu no, prowadzenie firmy to nie jest takie, że wiecie, zamawiasz, jest wszystko ok, sprzedajesz, zarabiasz pieniądze i tyle. Nie, to jest non-stop jakiś pożar. A wiecie, też otwierając firmę, my jako Wielka Brytania wyszliśmy z Brexitu, więc no, cała ta machina importu, eksportu towaru, no to po prostu na początku to była czarna magia. My byliśmy po prostu, za przeproszeniem, posrani przy każdej jednej dostawie. Czy to przejedzie przez granicę, czy nie będzie kontroli, czy, czy transport nie zostanie zatrzymany. No naprawdę było mega wesoło przez pierwszy rok, drugi rok, jak już mówiłem, problemy z jakością produktu, który otrzymywaliśmy. Eee, I tak to się, i tak to się jakoś, jakoś ukulało. Było ciężko, ale, ale jakoś to przetrwaliśmy. No.
Zresztą będę mógł Wam pokazać, jak już będę na miejscu, jakie piękne terraria do nas przychodziły. Tam u nas w sklepie schną niektóre, bo kolejne naprawiałem z ostatniej dostawy, która, która miała miejsce, i Wam pokażę, co otrzymywaliśmy. Po prostu złapiecie się za głowę, tak samo jak ja. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o, o małe, małe y, tłumaczonko z auta. Na razie skupię się na drodze. I do zobaczenia za chwilę. Dobra, przywieźliśmy kartony. Kartony będą teraz sklejane i rozpoczynamy pancerne pakowanie. Na czym polega pancerne pakowanie? <laughs> Już Wam demonstruję. Mamy karton, mamy styropian. Docinamy styropian tak, aby, aby wypełnić wszystkie ścianki tutaj i, i wtedy, wtedy dopiero idą chrupki, których jak widać jest dosyć sporo. Idą chrupeczki, próbowałem, niesmaczne są. I po chrupeczkach przykrywamy to dalej styropianem. Zresztą jak dotknę, to Wam pokażę, jak to wygląda. I to jest pancerne pakowanie. Na szczęście, pierwszy raz nam się tak zdarzyło, nasz klient dostał potłuczone terrarium, ale to po prostu chyba paleciakiem musieli wjechać w tą, w tą paczkę ze względu na to, że ta paczka, no ja ją kopałem i nią rzucałem i nic nie pękło, także. Dobra, najpierw dotniemy i potem Wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, moi drodzy, tak wygląda e, przygotowane, <clears throat> przygotowany karton. Na górę jeszcze idzie kolejna warstwa styropianu, a tutaj jest terrarium, chrupki, więc no, no kurczę, no takiego pancernego pakowania to nikt nie, nie widział, no. Także co, pani D J, szykujemy terrarium. Szykujemy terrarium. Które to było? To było to terrarium. W związku z tym, że klient otrzymał e, przez pomyłkę e, zły rozmiar terrarium, po prostu zakręciliśmy się z panią D J. Oto takie dwa gratisiki z przeprosinami, że po prostu musiał dłużej czekać na paczkę, także pani D J już to owija. Oczywiście zobaczcie, jaki Saigon po klejeniu, kurde. Silikony, ręczniki papierowe, masakra. Weź to jeszcze, człowieku, posprzątaj. Dostanie od nas mech, dostanie od nas tubę korkową. Myślę, że całkiem fajny gratisik. Także co? To jest. No. <laughs> Także działamy dalej. O, widzicie? O kurczę, wypadłby mi telefon. Widzicie? Tak wygląda spakowane terrarium. I tam pod spodem jest terrarium pod tymi chrupkami.
Tak to właśnie wygląda. I na to jeszcze idzie styropian na górę dla wszelki wielki. I w ten sposób wysyłamy paczki. Tam pani D J-owa klei kolejne. Tu mamy jedno terrarium z bonusikami, a tu mamy paczkę dla klienta, który zamówił trzy sztuki. Tak ona wygląda. Więc spakowanie czterech terrarium, owinięcie tego, to znaczy tu trzech i tam jednego, czyli czterech terrariów zajęło nam no prawie godzinę, także jak widzicie, no to nie jest takie piu, chciałbym. Dobra, teraz stanowisko robocze. Drukarka do naklejek, ważymy i, i drukujemy naklejeczki i wysyłamy. Oczywiście danych wam nie pokażę, ale po zakupie y, takiej naklejeczki, zobaczcie jaka fajna, mi się zawsze to podobało. Klikam sobie drukuj. <laughs> Gotowe. Fajne, nie? <laughs> Tak, ja wiem, że tutaj wszędzie jest syf od styropianu, ale tnąc styropian, no niestety inaczej się nie da. Słuchajcie, wracając do tematu, <clears throat> wracając do tematu tego, że e, no niestety, ale nasz dostawca dawał ciała po całości. E, no chcę wam pokazać tutaj właśnie niektóre rzeczy, <laughs> które on wyczyniał, bo no nie da się tego, tego pominąć. Słuchajcie, w tym miejscu, już wam pokazuję tutaj, w tym miejscu są terraria, których nie da się naprawić. Nie da się naprawić. On nie uwzględniał żadnych reklamacji ze względu na to, że no nie wiem, no dla mnie to, to osoba ma po prostu jakieś mentalne problemy ze sobą. Słuchajcie, na przykład terrarium. Małe terrarium. Dla niego, poczekajcie, niech złapie ostrość, mam nadzieję, że złapie ostrość. Złapiesz ostrość? Złapiesz. Zobaczcie. Widzicie to? No kurczę, łap ostrość. O! Na przykład ścianka terrarium jest wyższa niż cała reszta. I mamy takie szpary. Dla niego to są dobre terraria, które... O, tu jest jedno, jedno takie fajne. Bardzo mi się ono podoba. Ze względu na to, że zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie? To są dla niego dobre terraria. Albo my zamawiamy terraria z taką wentylacją, a on nam wysyła z taką wentylacją. Wiecie, o co chodzi? Albo robi taką malutką szpareczkę tylko. Taką malutką. Takich chocków, klocków jest tutaj od groma, tego się już nie da naprawić. Niektóre terraria, tak jak na przykład to, też posiada. No, złapiesz ostrość? Uroki nagrywania telefonem. Posiada szparę z tyłu terrarium. I to taką, że mieszcza, mieści się karta kredytowa.
Także no niestety. Tak to, tak to wyglądało. Więc e, no tych pożarów było dużo do, do gaszenia. W ogóle też fajnie, bo na początku mieliśmy wynajęty taki magazynek, nie? Taki magazynek i on był w Combrown. No więc pół godziny musiałem tam jechać, więc dwa, trzy razy w tygodniu jeździłem tam, przywoziłem wszystko do naszego domu. U nas w domu było to pakowane, więc ten Saigon, co widzicie tutaj, my robiliśmy w domu. E, no mijało się to z celem, na szczęście udało się wynająć to. I mamy blisko dwa, <laughs> dwa numery obok naszego domu, więc to jest super. Ale kosztowało nas to mega pracy, gdyż poprzedni właściciel, to też jest dosyć fajne. Gościu prowadził sklep zoologiczny u nas w mieście i tutaj miał też zrobiony ala magazyn. Tylko wiecie, co jest najgorsze? On miał tutaj dwie sterty. Po lewej <laughs> stronie była sterta siana, po prostu wysypana na wykładzinę na to wszystko, a z drugiej trociny. I on z szuflą to ładował i... I tutaj nic się nie działo. Tu w ogóle pajęczyny to były takie, że no nie dało się, nie dało się tego kurczę ogarnąć w jeden dzień. To wyglądało tak, jakbyście zostawili to pomieszczenie na dwadzieścia lat i nic tu nie robili. Kompletnie nic. E, jeszcze, wiecie, tutaj mamy <clears throat> nawroty pajączków i tak dalej, i tak dalej. E, są pajęczyny, które non stop się po-, pojawiają wszędzie w rogach, w kątach. No ale trzeba było to posprzątać. Sprzątaliśmy to, słuchajcie, tydzień czasu. Wynajęliśmy odkurzacz piorący, popraliśmy wykładziny i tak dalej, i tak dalej. W ogóle pokażę wam, jakie tutaj mamy biuro, nie? Bo to tutaj jest biuro z biurkiem, nie? <laughs> Jest biureczko, jest biuro, jest tam jakaś umywaleczka. Eee, no, stan tego jest jaki jest. Ja wiem, że nas dużo pracy jeszcze będzie czekało, żeby to doprowadzić do takiego stanu, jak być powinno. Tam już rolety zamontowałem, żeby ro-, były rolety, żeby nikt tu nie, nie zaglądał. Tu mamy wszystkie rzeczy do pakowania, plus jakieś kartony do palet, bo no nie, <laughs> nie oszukujmy się, czasami e, zdarza się, że pakujemy jakieś palety, większe zamówienia. Tutaj jest kącik, e, śmietnik. Jakoś trzeba to zutylizować, a nie mogę sobie po prostu tego wyrzucić na śmieci. Em, no bo prowadzimy biznes i musimy po prostu zapłacić jakiejś firmie, żeby to za nas zrobiła. A jeszcze jedna ciekawostka. To, co widzicie tutaj, to nie jest wszystko. Tutaj na dole jest właz, który się otwiera i mamy tej samej wielkości pomieszczenie na dole. Tylko na dole. Na dole to jest, słuchajcie, <laughs> No nie wiem, nie wiem jak to ubrać w słowa. Pandemonium? Koniec świata? Typowa, słuchajcie, takie wiecie, kiedyś w Polsce były komórki przy kamienicach takie drewniane? No, to po czterdziestu latach niewchodzenia tam, tak wygląda na dole. Tak wygląda na dole. Jest światło, ale tam jest wszystko. Tam ja widziałem nawet jakąś skrzynię biegów od auta, nie? Jeśli będziecie chcieli, to dajcie znać w komentarzach. Zrobimy sobie urbexa. <laughs> Wejdziemy tam, tylko że tam potrzebuję jakąś latarkę czołową czy coś. Tam są w ogóle jakieś, jakieś stare piece kaflowe. E, pajęczyny to są takie, słuchajcie, że po prostu trzeba oczy przecierać, bo wchodzą wam na oczy i nic nie widać. Także <laughs> zwierząt typu pająki do bólu. Ostatnim razem jak o, tam schodziliśmy, to biegła taka, słuchajcie, taka steatoda samica przed kokonem na bank, nie? <laughs> Także tam na dole jest mega wesoło i możemy sobie zrobić jakiegoś urbexa. Więc jak widzicie, wystartowaliśmy dzisiaj o godzinie ósmej trzydzieści z panią D J-ową. Jest godzina w pół do pierwszej. I ja nawet nie jestem jeszcze w połowie, gdyż no, czeka mnie jeszcze wysłanie e, całego sprawozdania do księgowego, bo musimy zamknąć zeszły rok e, i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie chciałbym to wam zedytować, więc nie wiem jak to wyjdzie. E, dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście takie kurcze e, inside'owe sprawy i filmiki z prowadzenia terrorystycznego biznesu tutaj w U K. E, myślę, że to też jest dosyć ciekawe, bo raczej, raczej nikt... E, no nie, na polskim terrorystycznym YouTubie nie robił takich właśnie inside'owych, biznesowych rzeczy. A mogę wam tutaj wtedy zrobić mały tour, co, co mamy, czym handlujemy, jakie są ceny e, i tak dalej, i tak dalej. No myślę, że czasami są takie fajne pożary, że miło by się oglądało, jak człowiekowi nie wychodzi, nie? <laughs> Oj kurde, nie wiem, co wam jeszcze mogę e, powiedzieć na dzisiejszym filmie. Wiem, że ja już jestem zmęczony, a jeszcze dobrze by było w końcu tu posprzątać. My tu raz na tydzień wpadamy z odkurzaczem i, i sprzątamy ten Saigon. Ale no, widzicie, stąd się brał brak filmów do tej pory i, i tak to właśnie wygląda. Także nie wiem, czy wam jeszcze coś gadać. W ogóle plany, plany są takie, żeby może kiedyś powstał tutaj sklep terrarystyczny. No fajnie by było, tylko że tutaj w grę wchodzą już grube pieniądze, żeby, żeby po prostu to spiąć, zrobić tutaj porządny remont, bo zobaczcie, jak to wszystko ma z sześćdziesiąt lat, nie? Z sześćdziesiąt lat, zobaczcie, tam jakieś, w ogóle nie wiem, co to jest. Ej. Słuchajcie, tam też dobrze by było wejść, bo tutaj są niby okienka, tam w ogóle, kurczę, są na ścianie, nie wiem, czy będzie widać, raczej nie, ale Tam są w środku jakieś schody. I ja nie wiem, co to są za schody. I nie wiem, dokąd prowadzą, ale wiem... O Jezus, kopnąłem terrarium. Ale wiem, że tu jest wejście. <laughs> To też może być gruba akcja, powiem wam szczerze. Także widzicie, no tak to się prezentuje. Gruby remont nas czeka, żeby tutaj doprowadzić to wszystko do stanu. Tu w ogóle mamy styroboksy. Oj kurczę, dużo roboty nas jeszcze czeka. Także tak wygląda inside'owo, jak, jak my zniknęliśmy z YouTube'a. A, no to co? To chyba na tyle na dzisiaj. Eee, tu, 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 tu. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Tak, zostaw subika, zostaw lajka. No i napiszcie w komentarzu, czy tego typu filmy by, byście chcieli z terrorystycznego biznesu prowadzonego w U K. Myślę, że wtedy wielu z was by zrozumiało, dlaczego brakowało nam czasu na wszystko. No to co? Łapeczka? Subik? A my się widzimy już niedługo. Trzymajcie się. Hej!